Witam. W tym odcinku opowiem Wam o tym, czym kierować się przy wyborze najlepszego serwisu dla prowadzenia własnej kampanii reklamowej. Zobaczcie. Dużą barierą, z którą się spotykałem, proponując różne rozwiązania reklamowe, głównie w sektorze małych i średnich przedsiębiorstw, była bariera postrzegania zachowań swoich klientów czy swojej grupy docelowej przez pryzmat mnie, przez pryzmat siebie, czyli właściciela danej firmy. Dobrym przykładem takich zachowań jest sytuacja, kiedy w danym mieście funkcjonują powiedzmy trzy lub cztery różne serwisy informacyjne, ale szef czy marketer korzysta tylko i wyłącznie z jednego i raz, że korzysta z jednego, dwa, że wielu jego znajomych czy też współpracowników także korzysta tylko i wyłącznie z tego serwisu. No pamiętajmy o tym, że otaczamy się ludźmi, którzy przeważnie mają podobne poglądy do naszych, więc ich zachowania w internecie będą podobne, to raz. A dwa, że czasami jest tak, że mało kto chce się sprzeciwić szefowi i powiedzieć nie, nie, ja z tego nie korzystam, tylko skorzystam z pięciu innych serwisów. Często ludzie chcą się upodobnić do, do tego, co, co mówi szef, więc patrzenie tylko i wyłącznie przez pryzmat siebie ma swoje plusy, ale też moim zdaniem bardzo mocno zawęża pole widzenia. Intuicja jest naprawdę fajną, fajną podpowiedzią, takim naszym szóstym zmysłem, który nam pomoże w doborze, w doborze serwisów i powinniśmy się tym także kierować, ale mimo wszystko powinniśmy zebrać dane z różnych serwisów internetowych, które, które odpowiadają naszej grupie docelowej i powinniśmy porównać te tak zwane twarde dane, czyli porównajmy liczbę unikalnych użytkowników, porównajmy liczbę odsłon, ale pamiętajmy, gdy będziemy żądali takich danych od tych różnych serwisów, żebyśmy porównywali te same dane w tym samym okresie czasu, wtedy będziemy mieli jakiś wspólny odnośnik do tego, które serwisy są bardziej lub mniej popularne tak naprawdę w tej naszej grupie docelowej. Porównując proste statystyki między jednym a drugim serwisem, możemy znaleźć odpowiedzi na e, kilka różnych ciekawych e, pytań. Jednym z nich może być to, czy dany serwis faktycznie jest ciekawy, czy jest nudny. Zobaczcie, jeżeli serwis internetowy ma tyle samo unikalnych użytkowników, co odsłon, to można powiedzieć, że jest bardzo płytki, czyli każdy unikalny użytkownik, który wchodzi na ten serwis, od razu wychodzi z niego, czyli trafił na niego albo przez przypadek, albo trafił na niego tylko i wyłącznie z wyszukiwarki, wszedł, przeczytał jeden artykuł i nie znalazł nic więcej, co mogłoby być na tyle ciekawe, żeby do tego serwisu wrócić i już do niego nie wraca. Serwisy takie, które mm, Są na tyle ciekawe i puszczają newsy, że tak powiem, nieokazjonalne, czyli są na bieżąco i są na bieżąco aktualizowane. Bardzo często one tą liczbę odsłon znacznie większą mają niż liczbę unikalnych użytkowników. Gdy zastanawiacie się nad serwisami o zasięgu ogólnopolskim, ta sprawa jest bardziej uproszczona, bo e, większość tych serwisów ogólnopolskich poddaje się badaniom Megapanelu P B I i te dane można znaleźć spokojnie na wirtualnych mediach, czyli na serwisie wirtualne media kropka p l. Wystarczy, że albo tam wejdziecie, albo wpiszecie sobie w Google e, wyniki Megapanel P B I. Tam znajdziecie wyniki w ponad dwudziestu różnych kategoriach, czyli możecie znaleźć najpopularniejsze serwisy w branży motoryzacja, w branży dom, w branży informacji i publicystyka. Tam będziecie mieli podane informacje o tym, ile mają oni, ile mają te serwisy unikalnych użytkowników, ile mają realnych użytkowników, ile mają odsłon, czy poddają się badaniom, e, badaniom zewnętrznym, tak zwanym site centering, które e, podają nam informacje twarde, czyli o odsłonach, o unikalnych użytkownikach, czy też nie podają. No ale powiedzmy sobie wprost, większość tych ogólnopolskich graczy e, takim badaniom się poddaje, no bo muszą w jakiś sposób uwierzytelnić to, e, jaki mają ruch na swoich serwisach. Wracając do sytuacji, w której chcecie tylko i wyłącznie dotrzeć do internautów z danego, że tak powiem, zasięgu geograficznego, to zawsze macie do wyboru dwie sytuacje. Czyli możecie się reklamować na serwisach ogólnopolskich i wtedy targetować tylko i wyłącznie tą reklamę dla internautów z numerem I P z danego regionu, do, do którego chcecie dotrzeć. Lub możecie oczywiście reklamować się na serwisach regionalnych, czyli takich, które są w danym regionie najbardziej znane. W przypadku takich serwisów znacznie ciężej i trudniej jest znaleźć wyniki Megapanelu P B I, ponieważ żeby Megapanel mógł zbadać liczbę tak naprawdę internautów, et cetera na danym, na danym serwisie, to musi być odpowiednia grupa panelistów, która wejdzie w danym okresie, kiedy ta, takie badanie jest przeprowadzone, na dany serwis. Kolejnym wskaźnikiem, który może Wam pomóc przy doborze najlepszego e, serwisu dla Waszej kampanii reklamowej, jest profil internauty. Jeżeli e, jest taka możliwość, to zawsze pytajcie wydawcę, żeby Wam przedstawił profil internauty. Dzięki temu będziecie wiedzieli mniej więcej, kto na dany serwis wchodzi. To także będzie dla Was jakakolwiek podpowiedź pod tytułem, który serwis wybrać. Podsumowując, pamiętajcie, że przy wyborze serwisu internetowego, na którym chcielibyście się pokazać, bardzo ważnym jest Wasza intuicja i to, co, e, jak Wy dobrze rozumiecie swój rynek i swoich klientów, ale oprócz tego ważne są twarde dane, czyli to, które serwisy w tej grupie docelowej, którą sobie określiliście, są naj, najpopularniejsze. To oczywiście polecajcie go dalej. Ja zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.